Na targach pojawia się dużo pytań, czy też klienci są zainteresowani, w jaki sposób radzić sobie z nowymi dyrektywami związanymi z Zielonym Ładem i przepisami, które będą się zmieniały w nadchodzącym czasie. Boją się inflacji czy podwyżek cen. My w naszej ofercie na nowy sezon będziemy wprowadzali nowe preparaty, które będą w stanie ograniczać ilość pozostałości w owocach czy w plonach poprzez zastosowanie m.in. substancji podstawowych. I tutaj uzupełnieniem naszej oferty, tej, której już mamy, czyli lecytyny, będzie nowa substancja oparta na chitozanie. I tutaj pierwsze doświadczenia bardzo ciekawie pokazują, że chitozan może ograniczać choroby grzybowe i bakteryjne i może być stosowany zarówno dolistnie, jak i doglebowo. I tutaj na pewno ten temat będziemy rozwijali w nadchodzącym sezonie. Kolejnym preparatem, który będzie w jakiś sposób odpowiedział na te trendy, które mają ograniczać stosowanie standardowych pestycydów, będzie miedź systemiczna, czyli preparat oparty na glukonianie miedzi, który będzie można stosować cały sezon wegetacyjny bez obawy o efekty fitotoksyczności na roślinach. Produkty, o których wcześniej wspomniałem, będzie można stosować przede wszystkim w uprawach sadowniczych, jagodowych, jak i warzywniczych, ponieważ tam w zasadzie poszukujemy tej technologii zero pozostałości i na pewno będzie się to bardzo dobrze wpisywało w te nowe trendy i uzupełniało technologię tej konwencjonalnej ochrony. Dodatkowym uzupełnieniem oferty na ten sezon jest nowy skład do linii Plantafol. Jest to Plantafol o zerowej zawartości azotu, bezazotowy, o wysokiej zawartości potasu i fosforu, czyli skład 0, 25, 50.